Jakiś Białostoczek?
Nie graliśmy nic, kurwa.
O the fuck!
Chciałem każdemu tutaj z góry pogratulować. Osiągnęliście największy wpierdol w historii klubu.
Po dziesięciu metrach dopiero ktoś się ogarnie, żeby do niego podbiec.
Jaki Białostoczek, stary? My my coś graliśmy?
Jakiś Białostoczek?
Nie graliśmy nic, kurwa. Co my graliśmy w piątek?
Mm.
Ten, w, no. Kamienną twarz, kurwa.
Ja mam fajniejszy.
No ale ej, a pokazywałeś to dla widzów?
Nie, nie pokazywaliśmy dla widzów.
Proszę bardzo, proszę pokazać. Fresh cut, fresh cut, ale dobrze jest, dobrze jest. Proszę napisać...
Polski Marlon. Welcome Golden.
Proszę napisać w komentarzu jakieś miłe słówko tutaj dla Psiego.
Ło, bliać. Wow, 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 wow. Mhm. Mhm. Żart cztery i do pieca.
To była najgłośniejsza cisza na świecie.
Mazur, co to za fryzurka nowa jakaś piękna.
Jak Neymar dzisiaj. Nowy mecz, nowa fryzurka.
Tikete, tiketa i działa, działa, tik tak, tik tak i do pieca.
Niedzielka!
Oj, oj, oj. Brat zaryzykował całą aurę i ją stracił.
Właśnie teraz na instagramowym profilu Sky League odbywa się głosowanie na najlepszego zawodnika sezonu. Dlatego wbij na ich profil, wejdź na relację, zagłosuj i pomóż jednemu z nas wygrać. Z góry dzięki.
Nie wiem, czy jest sens marnować miejsce w telefonie. Jeżeli oni czternasta trzydzieści będą.
Dobrze. Moi drodzy, robimy krótką od was przerwę. Widzimy się później, ponieważ nasi przeciwnicy pomylili godzinę. Do widzenia, widzimy się później.
A few moments later.
Uważam, że jak graliśmy półtora miesiąca temu, no to jeszcze było o co walczyć. Teraz to już no nie mamy. Po prostu gramy dla fanu. No i co, ja bym wyszedł tak, Cygan Pieniu w obronie, P S P to ja bym poszedł, L S P by poszedł Bartek. No i napad niedziela, więc trochę o ofensywnie zagramy. Założenia są takie, że nie może być y, to co w poprzednim meczu, no kurwa panowie, macie piłkę, no i kurwa, nie możecie być ostatnim obrońcą i nic z tą piłką nie robić. Czekać, aż przeciwnik wam odbierze tą piłkę i będzie miał sam na sam z kierem. Wypierdolcie byle gdzie. Do ciebie to... Yy... Nie no, znaczy no nie żartuję w sumie, ale wiesz, z dystansem, nie? Z dystansem.
Nie, się obrażam w pizdu, wypierdalasz z klubu, nie?
Do napastnika, czyli teraz to wychodzi niedziela, musisz być trochę niżej do rozegrania. No i co jeszcze do ostatniego meczu, e, no że też trochę odważniej, nie? Gramy w piłkę tak, gramy, próbujemy czysto, no ale kurwa, mamy grać tak jak chcemy fizycznie, no nie? Warunki fizyczne, szybkość, techniczność, no nie? E, no i tak, jeszcze co do meczu piątkowego.
E, tak o, o, e,
Nie, nie mów tego, tego nie...
O czym? To, to, co do czego?
odwołam się.
Nie, żeby tego na vlogu nie było.
My graliśmy w piątek jakiś mecz?
To było A I.
Nie, macie to wstawić, macie to wstawić. No jedyną osobą, którą tu można pochwalić, to jest oczywiście Kiero. Pokaż Kiera.
Brawo, brawo!
E, nie no, panowie.
A ja kurwa, ja miałem debiut!
No dobra, no i...
Ty, ty za kamerą się spełniasz najbardziej, moim zdaniem. No, no, żartuję oczywiście, znaczy, no dobra. No,
No nie żartuję.
Nie żartuję.
no panowie, nie może być takiej sytuacji, że dostajemy wpis do dwadzieścia. Znaczy mówię jako drużyna, no tak, przegrywamy i wygrywamy wszystko razem, tak?
Jaki mecz? O czym on mówi w ogóle?
Nie może być takiej sytuacji, tak panowie? Napierdalamy jak mecz z Peluno, jak ktoś nie biega, mam pasek, kurwa, w tym, w plecaku, no będę napierdalać.
Znaczy kurwa, ten mecz z Białostoczkiem rzekomy to jest dobra zagrywka taktyczna, nie? Bo teraz...
Tak, no, no dzięki panowie, dzięki, dzięki, dzięki.
Teraz... Klasa, klasa.
Shout out, shout out!
Teraz tym bardziej nas lekceważą.
Nie szukajcie na siłę piłki, nie szukajcie na siłę dryblingu, macie dogodną sytuację przed bramką, nie ma blisko was obrońcy, ładujcie.
Jebać. No. Napierdalaj.
To nie jest kurwa, wiecie, to nie są highlightsy Neymara z dwa tysiące piętnastego czy z kiedy, kurwa.
Nie wchodźmy z piłką do bramki.
Nie, nie, masz...
Co?
Masz...
Dopiero teraz mi to mówisz?
<laughs> Ma, masz sytuację, to jebnie, naprawdę.
Dobra. Kiwamy się tylko w naszym polu karnym, pod bramką.
Bramkarz ich to nie...
Dobra.
Bramkarz to nie Neuer, ładujcie.
Bo oni zmian nie mają chyba.
Zawsze może popełnić jakiś błąd.
W ostatnim meczu, który graliśmy ligowym, była sytuacja, jak graliśmy jeszcze na trzech obrońców, że wy trójkę stoicie obok siebie. No i tak nie może być. Każdy ma mieć swojego i ciągle macie mu przeszkadzać. Naprawdę, nie wiecie jak to jest być napastnikiem i ciągle ktoś cię podkurwia, bo ktoś za tobą biega, naprawdę. Macie ich podkurwiać, no nie? I teraz yy, wracamy do rozgrzewki, panowie, ale zanim, zanim jeszcze to, to Filip pokaże, jak ładuje okienko.
O kurwa. Co ty, słowiański przykuc robisz? O kurwa, Spider-Man! Proszę państwa, to jest Peter Parker.
O kurwa, ale jebie cebulą.
Venom Peter Parker.
Witamy, witamy, witamy w dzisiejszym vlogu z meczu Rury Nowe Miasto. Z kim?
K S Przypadek.
Z K S Przypadek. Z nami jeden, zawodni jeden z zawodników Rury Nowe Miasto.
Wyłączyć tą muzykę!
Mazurczyk. Numer czternaście Mazurczyk. Czy dzisiaj zdobędziesz gola?
Nie.
Dobrze, okej.
<laughs> Jak się zapatruję na ten mecz?
Jak się zapatrujesz na ten mecz? Będzie on ciężki?
Będzie w kurwę ciężki.
Będzie w kurwę ciężki, jak nie jedna gruba. Pewnie, tak? Klasyczne pytanie, co na brzuszku?
Co na brzuszku? Dzisiaj pancake'i z bananem, z nutellą, wiesz, taka... O właśnie, muszę banana opierdolić!
Czyli będzie pierdział jak chuj. Będzie pierdział jak chuj.
Co na brzuszku?
Co na brzuszku? Skąd masz banana?
Się nie zestraj od tego banana przypadkiem w trakcie meczu.
O kurwa, postaram się. <laughs>
Też mnie nakarmisz? Daj gryzka.
Chcesz gryzka? A więc...
What the fuck?
O, ale nakarmił!
I przyszedł.
Ale bez niczego. Czemu on tak?
Czemu bez niczego?
O kurwa, quarter zip.
Ty, ty do szkoły chodzisz?
Do przedszkola.
siedemnasta pięćdziesiąt
Ostatni rok w przedszkolu, stary, ale się jaram.
Także wiesz, szybko wrócę i...
Panowie, czy ktoś słowem wstępu?
Ja zacznę.
Dawaj.
Chciałem każdemu tutaj z góry pogratulować. Osiągnęliście największy wpierdol w historii klubu.
Ja nie.
Ja też nie.
Ja też nie.
Też nie.
Macie, macie okazję dzisiaj zmazać tą, tą porażkę z naszego klubu. Przeciwnik jest bardzo dobry, ale już przegrał w tej lidze. Z Peruną pokonaliśmy niepokonane, więc możemy pokonać też przypadek tutaj. Pamiętajcie, sto procent intensywności. Jak ktoś nie czuje się na siłach, schodzi. Chcę mieć tutaj sześciu zawodników, którzy będą grać na, na maksa. Kajtek.
Tak, tak. Dobra, panowie, ja już wam sobie powiedziałem wcześniej. Po prostu zapierdalamy, tak? Gramy zazwyczaj raz w tygodniu, pokażmy, że możemy, że mamy coś jeszcze do powiedzenia w tej lidze. I no, tak, yy, z rzeczy takich jeszcze formalniejszych, tak, uważajcie na tego Rudego, co już grał w Tridencie, on jest całkiem niezły. Yy, no i z tego, co mówił Marcel, kto, kto to był?
Dziesiątka.
Dziesiątka, no. No na tych dwóch specjalnie uważamy, tak, wkładajcie nogi, nie w obronie, im pod piłkę, no i co? No i to tyle z mojej strony. Ktoś chce coś jeszcze dodać?
Kierek.
Rozpierdalamy ich.
Do takich meczów gra się tu ligę, panowie.
Teraz możemy. Dobra. Dobra. Kto wygra? Karol, Karol, Karol! A ile gramy? trzydzieści pięć.
Ja pierdolę. Kurwa.
Nie daj, nie daj, nie daj, Michał. Brawo, Michał, do
Mogłem się kurwa w domku wygrzewać.
Nice, nice, nice!
O kurwa.
Pieniu, kurwa, pieniu.
Tego? Zjebane?
Kurwa! Jednego więcej grali.
Zależy od dogadania, jak po pięciu gramy. My się nie dogadaliśmy, więc gram po sześciu.
Ale jak?
Macie to dawać jednego na boisko.
Jak sześć plus jeden na tym boisku?
Ale to boisko jest za małe na sześć plus jeden, stary.
Boisko za małe.
To jest za małe boisko.
Na sześciu. Boisko za małe. Dawaj na pięciu, stary. Oni grali cały czas kurwa od jednego więcej.
Jest. Jest, jest! To naprawdę było takie, kurwa, nie wiem, co się wydarzyło.
Dać! Dobre,
No dobrze. Oj, oj, oj.
Ej, ale widzieliście, jak on wyszedł, wyszedł z tego samuraja, nie? A, ty, ale
Daj, daj, daj! Panowie, dojście do niego. Dochodzimy.
Włosik może wyżej.
Dochodzimy.
Włosik może wyżej.
Przeszkodzi.
Kurwa, tylko rękawy mi się wywróciły na drugą stronę. Ej, drugi raz nie patrzyłem się na boisko i drugi raz bramka pada, kurwa.
To się ciągle patrz na boisko, kurwa, bo przez ciebie bramki tracimy. O!
Dawaj, dawaj. Ale oni właśnie bramkarzem grają.
Czas, czas, czas!
Kurwa, ja bym szedł, ja bym szedł.
Super, Dawid!
Wow!
Ulala. Ale Dawid dobry, Dawid fajny, Dawid fajny. Okay.
Dobrze. Dobrze!
Ale... Za łatwo! Nie na raz! Trzeba jebać.
Jest! Tak jest!
No dojdź do niego! Kurwa! Kurwa! Panowie! Ja go wyzywam? No nie, nikt nikogo nie
Kurwa, nie chce mi się. Oj, kurwa.
No. A u nas jest Wołosz i ja, albo niedziela.
No ja mogę wierzyć, dlatego ja, ja bym chciał pójść na środek.
Nic nie jest personalne, nigdy do nikogo, ale kurwa jest trzy, trzy, trzy bramki z tego samego tracimy i z tego co w poprzednim meczu. To jest identycznie. To jest sytuacja wyciągnięta jeden do jeden.
No dobra, ale co ja mogę na przykład zrobić, jak tutaj biega ten niebieski, on mi to ucieka i co ja mam go odpuścić, powiedz
Nie, to krzyczysz do, krzyczysz do swojego kolegi z obrony, żeby go wziął. Od razu krzyczysz.
Kurwa, Chłopaki, chłopaki, mieliśmy grać tak, od, jak sześciu było na boisku, było tak. Jeden z lewej i kryje tego po lewej, jeden z prawej kryje tego po prawej i w środku. I ewentualnie się dopełniamy. Dlaczego jest tak, że jak ja grałem w środku, to miałem na sobie cały czas albo kądzia, albo pienia. I zawsze któreś skrzydło było puste.
Ale wtedy nie możesz być cicho, mówisz do kogoś, żeby wypierdalał.
No ja, no ja mówię, idź kądziu kurwa do lewej, pieniu idź do prawej, tu masz dwóch.
Panowie, trzy bramki, gość dostaje piłkę i przebiega dziesięć metrów. I dopiero potem ktoś ogarnia się, żeby do niego podbiec. Kurwa, panowie.
No stoi kurwa czterech i jeden gościu mija wszystkich czterech.
To są sytuacje, znaczy mi nie chodzi, nie chodzi mi o dribbling, bo no dribbling no to kurwa no. Wiadomo jak to jest, no nie?
Ale on ma dziurę i nikt nie podbiega.
on ma dziurę. On po dziesięciu metrach dopiero ktoś się ogarnia, żeby do niego podbiec. To, jest, to są sytuacje wyciągnięte z meczu.
Ważniejsza jest piłka niż zawodnik, którego kryjecie.
No tak,
Jak on już wchodzi w bramkę, musicie być przy nim.
tak, Ale mamy dziurę w środku, jak mamy dwóch po szerokości, jednego na ataku,
Tak, jednego, który wchodzi w środek, to naprawdę jest ciężko kurwa się
Rozumiem.
Ale to Ale to wy nie, nie siedźcie cicho wtedy.
Bo jak ten ze środka obrony wybiegnie, to ich trzech stoi, kurwa, tutaj o.
Krzyknijcie kurwa, żeby ktoś wrócił. Nie siedźcie cicho, czemu wtedy nie krzyczycie?
Przede wszystkim musimy się komunikować, bo ma rację.
Nie, czemu wy nie krzyczycie? Jak załóżmy jest dziura w środku i nie, nie ma na przykład ktoś, Z ataku, no to krzyczysz, kurwa, wołos wróć, niedziela wróć. No i ktoś wraca, a nie możecie się cicho, no jak my się chcemy tak dogadać, no.
Pomoc musi cofać, bo oni przebiegają, przebiegają przez naszą pomoc, a oni stoją w miejscu i się nie wracają.
Nigdy nic nie jest tego, personalnego, ale panowie, no kurwa.
Mnóstwo takich sytuacji.
Trzymajmy się, trzymajmy się mniej więcej tych swoich, trzymajmy się mniej więcej tych swoich wyznaczonych kurwa pozycji, bo to nie może być tak, nie może być tak, że ja co akcję muszę mówić Kądziu idź do lewej albo Pieniu idź do prawej, bo mam któregoś z was na sobie. Nie może być tak, kurwa. To nie jest tak, że ja nie mówię, to jest tak, że ja mam tak co akcję. I mnie to już po prostu wkurwia, no. Czy dlaczego ja muszę co akcję mówić idź na swoją pozycję? I wtedy jak ktoś stoi na mnie, to ja kurwa nie wiem co zrobić, czy mam iść do lewej, jak ja idę do lewej, to nagle za mną idzie kurwa Konrad do lewej.
Panowie, jak ktoś z was wchodzi z ławki, albo ktoś zaczyna i nie wie jakby na jakiejś pozycji, to zapytajcie kogoś, no nie? To nie jest żaden wstyd czy coś, naprawdę mówię, zapytajcie. Jak ktoś nie wie po prostu, gdzie jest ustawiony, zapyta.
Dobra, ale ja też myślę, że po prostu ludzie, którzy grają w środku na tych skrzydłach, muszą bardziej, jak tracimy piłę, muszą bardziej do środka zbiegać i do tyłu. Nie woźmy tej piły, no, no. Naprawdę, słuchajcie, ja rozumiem.
Więcej podań, bez kitu, więcej podań.
ja, Ja nawet nie umiem kiwać, więc nawet jakbym chciał, to tej piły nie powożę sobie za długo.
nie ma racji.
My nie mamy fizycznie jak tego rozgrać, bo oni po prostu inteligentni i mądrze nas presują, panowie. I to też czasami nie jest dużo w tej naszej winy, że oni po prostu odcinają dokładnie każdą linię podania, nie?
Trzeba więcej ruchu też.
Panowie, pokazujcie się do piły. To też nie może być
tego, dużo, wiesz, pokazujmy sobie, gdzie biegniemy, wyjdź za obronę, pokaż tutaj mi zagraj, wiesz.
Bartek chce coś jeszcze do dodać, co chciałeś dodać?
Ja wiem, że się woziłem, ale kurwa no, jak nas jest dwóch, ja Wołos na przykład z przodu, oni całą drużyną atakują, klepią się na polu. Z kim my mamy kurwa grać z przodu?
Bartek, jak już kurwa wozisz tą piłkę i nie masz komu podać, to jeb na pałę.
No.
No kurwa, bo co innego.
Ale to- ale dobra, okej.
Nie, Bartek, lepiej stracić piłkę w środku, czy lepiej pierdolnąć?
Dobra, masz rację, ale ja mówię ogólnie, stary, ogólnie mówię. Nawet jak jest tam ta piłka, nie ma komu kurwa grać.
Ale ja też się zgadzam. My musimy podwajać, Faktycznie.
Chodzi, ale to czasami jest tak, że jak ktoś wróci jeszcze z tej pomocy, pomóc obronie, czasami jeszcze, wiesz, nie zdąży dobiec, nie?
Ktoś z obrony jeszcze niech rusza do ataku, bo oni mają za mało paliwa z przodu.
Gramy, gramy, dawajcie, bo zaraz ciemno będzie, kto wychodzi Ja chcę na ławce, ja chcę na ławce.
Za mało paliwa jest z przodu, nie
Ale chyba bo mam nie, nie mam środka.
To też nie może być tak, czekajcie, to też nie może być tak, że
Będą schodzić,
Przepraszam, przepraszam.
Nie może być tak, że biega napastnik i dwóch środkowych pomocników, a obrona tylko w obronie. Wszyscy kurwa do przodu i wszyscy do tyłu. Okej?
No, bronimy tym i tym.
Pamiętajmy też, pamiętajmy
Wtedy nie będzie niedowagi.
Ale niech chociaż jeden zostaje z tego tyłu.
No.
Chociaż jeden.
Dobra.
Ale właśnie tak jak Bartek mówi, bo wtedy nie będzie niedowagi takiej, nie?
Panowie, trzeba jechać.
Tak.
Kto wygra mecz?
No co to kurwa było, ty? Bez... Ale kurwa, ty niedziela widzisz, że on mu kopa wyjebał w ręce tym bramkarzem?
Trzeba się rozgrzać przed używaniem mocy telekinezy, żeby spierdolili.
Dobra, panowie, bo... Ej, ja miałem slajma kupić.
Slajma?
No miałem testować na oce slajma. Ja pierdolę. Dobra, to nie jest mecz na to, to nie jest mecz na to.
Po, po chuj ci slime, jak tobie dobrze na boisku idzie.
Patrz, nie trafi.
Muszę go wsadzę w dupę.
Wiem.
I wtedy jak sobie wsadzę w dupę, to mnie zapierdalał, kurwa.
Nie bez, nie bez powodu się zgoliłem.
I rozpierdolę przypadek, bo ten slime będzie miał w dupie, kurwa. A dobra, co ja gadam. Idzie ci, kurwa!
Dobrze, dobrze.
Trzeba liczyć na geniusz tatusia.
Ja pierdolę.
Brać piłkę!
Tatuś!
Cieszenka z opóźnieniem, ale jest.
Tatuś strzelił bramkę.
Ile jest? pięć czy sześć?
pięć czy sześć goli mam stracone.
Sześć albo siedem. <laughs>
I teraz pewnie przeciwnicy sobie myślą i do pieca. I do pieca.
Komunikacja. O kurwa mać. Tutaj bomby w dwie strony lecą, ty.
Ej, Michał, Michał, pier...
Jędrzejów w strachu jest.
Michał, pierdolę się za Gabrysia.
Co?
A nie, pieniądz szedł, kurwa.
Patrz, patrz. Siła telekinezy jedenastki. Nie trafią tego.
Nowe miasto jest rury.
Poczekajcie. Poczekajcie. Poczekajcie.
Panowie, uderzajcie, bo ciemno.
Poczekajcie.
Krew z nosa czy serca?
No kurwa uderzą to dzisiaj.
Sraka z dupy.
A, coś. Zajebiście. <laughs> Wypierdalaj! <laughs> Nagraj go, kurwa.
Kto pytał, kurwa?
Eleven. Eleven!
Jakieś komentarze zza linii będzie pierdolił.
Ajajaj, kurwa. Dobra, osiem, osiem, dwa już
<laughs> Jakie kurwa cisza.
Zastanawiacie się, to co za dźwięk? To wcale nie jest mrzawka. To z mojego fiuta.
Kurwa, spociłem się już.
Zamieniamy się.
O chuj. Dobra, ej! Wypierdalać mi.
dziewięć, dwa.
Ale musi piłkę, kurwa. Na chuj on to holuje? Czemu my się nie zastosowaliśmy do tego, co było mówione na przerwie, kurwa? Tylko wołos się stosuje do tego.
Yo!
Brawo, Bartek! Welcome down!
O kurwa! Oj! Uff, ja pierdolę.
Chodźcie do gry! Kurwa. Uwaga, nie na raz, nie na raz, chłopaki. Kurwa. Powrót, ej, no kurwa! Panowie, bo...
dziesięć trzy.
Ale gramy, to zmieńcie się. Dobra, chodź.
To, a może, a może, a może ja do przodu pójdę trochę pokopię, co?
Dobra, dobra.
Mam wrażenie, że on mi bardziej szedł na kładkę, jakby wybił piłkę mi tak wiesz.
Trening czyli mistrza. Proszę państwa.
Ciebie, a ich jest na przykład czterech, no to nie da się tego połapać. Chyba dobrze poprzesuwać. Więc o taka, taka zjebka najbardziej się
O kurwa!
Kiero! Kiero! O kurwa!
Kasper!
Rokiero!
Uważaj!
Oj!
Dawaj, Kajtek!
Let's go!
Walki, kurwa!
Pieniu! Pieniu!
Pieniu, pieniu, pieniu!
Dawaj, Kajtek! Kajtek!
Kurwa!
Do końca!
Spierdalać mi!
Świetnie, Bartek, kurwa!
Krok do tyłu wszyscy! Wypierdalać mi! Z kadru, kurwa! Dla rury!
Ja pierdolę!
Dawajcie, kurwa!
Dawaj, dawaj!
Patryk, zejdź z, bo zejdź z boiska, proszę.
Niestety w jednej sytuacji...
Chyba vloga nie będzie, tak kurwa,
w jednej, w jednej sytuacji moje umiejętności telekinezy zawiodły, ale no co zrobisz. jedenaście siedem nie brzmi najgorzej, tak? Co tam?
Dobra robota, dobra robota, szacun, dostajesz za to kasę?
Nie.
Kurwa, szkoda, szkoda mi się.
Pierdol dostaje jak się
Dzięki widzowie, że byliście tutaj.
Ale kurwa cztery.
A to ty.
Dziękuję, kamera, brawo.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Do widzenia, do widzenia.
Jednak luzik, mecz się skończył, mówi sorry. Ja mówię, dobra, no luzik. No i klasa. Pamiętajcie, niech pokój zawładnie światem, tak? Żadne wojny, żadne tutaj bijatyki.
Kochajmy się.
Kochajmy się wszyscy.
Chcę wam powiedzieć jedno, jestem w chuj dumny z was, naprawdę. Bo kurwa tyle charakteru ci pokazaliście.
Marcel, pierwszy! Marcel, chodź, zwijamy, kurwa. Wiadomo, są rzeczy do poprawy, no pierwsza połowa nie.
Pozdrów Ole ode mnie w szkole.
Co?
Pozdrów Ole ode mnie.
No więc naprawdę jak będziemy grać...
Powiedz, że ją kochałem.
Będziemy zaczynać mecz z takim nastawieniem, jak musimy gonić wynik, to naprawdę będzie dobrze, serio.
Dobra, siema chłopaki.
Cześć bardzo.
Bye bye.
Więc no, dzięki panowie za dzisiaj. Dzięki, dzięki, dzięki.
Dobra, spierdalamy z
Kurwa, co to za flash? Zajebisty mecz, panowie. Po takim meczu nie ma wstydu, naprawdę panowie.
Jaki wynik?
siedem dziesięć może?
jedenaście siedem.
Zajebisty.
jedenaście siedem nie brzmi wcale chujowo, nie?
Łapeczka, subik. Tyle. Dzisiaj się nie udało.
Obserwujcie, obserwujcie ten klub, bo naprawdę już niedługo w marcu to będzie coś pięknego. Ta drużyna się rodzi dopiero.
Dzisiaj się nie udało, ale się postawiliśmy i to jest najważniejsze.
Pozdrawiam Kamila z Torunia, naprawdę.
Klasa.
Serduszko dla ciebie, tak?
A koleżanki z Płocka?
Koleżanki z Płocka nie pozdrawiamy, tak?
<laughs> Jeba się, jeba się.